To był piękny letni poranek. Zdałem już wszystkie egzaminy i pomyślnie ukończyłem czwarty rok studiów na Wydziale Prawa. Tego dnia czekał nas ostatni egzamin, który miał zadecydować o kierunku, w jakim będziemy się specjalizować na piątym i szóstym roku, czyli na studiach magisterskich. Możliwości było wiele. Prokuratura, notariat, administracja sądowa, zabezpieczenia społeczne oraz jeszcze dwanaście innych specjalizacji. Postanowiłem zaufać losowi, ponieważ wciąż nie wiedziałem, czym dokładnie chcę się zajmować. Jedno było pewne, kochałem prawo. Wziąłem prysznic, uczesałem włosy, założyłem jasną koszulę i spodnie, dodałem do stroju mój ulubiony zegarek i byłem gotowy do wyjścia. Kończyłem już poranną kawę z wiśniowym ciastkiem i zamierzałem wyjść na autobus, gdy nagle kropla wiśniowego soku spadła prosto na środek mojej koszuli. Nie miałem czasu na przebranie się, bo następny autobus miał przyjechać dopiero za czterdzieści minut. Wybiegłem z akademika i byłem już blisko przystanku, gdy poczułem, że jeden z pasków moich mokasynów się zerwał. Co za dzień, pomyślałem. Ale to jeszcze nie wszystko. Mojego autobusu nie było, a pieszo na pewno bym nie zdążył. Skręciłem więc w równoległą ulicę i zacząłem łapać samochód. I wtedy los się do mnie uśmiechnął. Zatrzymał się pierwszy przejeżdżający samochód. Nowoczesne, szare auto. Za kierownicą siedziała kobieta, o trzy cztery lata starsza ode mnie, i zapytała, dokąd tak się spieszę. Okazało się, że jedzie dokładnie w tym samym kierunku. W trakcie jazdy zaczęliśmy rozmawiać i przyznałem, że nadal nie wiem, którą specjalizację wybrać. Zapytała mnie, czy potrafiłbym pozostać obojętny, widząc, jak ktoś jest upokarzany. Oczywiście odpowiedziałem, że nie. Uśmiechnęła się tajemniczo i powiedziała, że w takim razie los na pewno dokona właściwego wyboru. Szczerze mówiąc, jej słowa nieco mnie zaniepokoiły. Potem dodała, że jeśli wybiorę specjalizację, o której pomyślała podczas naszej rozmowy, to na pewno spotkamy się za dwa lata. Przystąpiłem do testu. Otrzymałem pytania związane z obroną ludzi w różnych sytuacjach życiowych. Do dziś nie rozumiem, skąd mogła to przewidzieć. Wyniki egzaminu przydzieliły mnie do specjalizacji adwokackiej. Ukończyłem studia magisterskie, przez dwa lata pracowałem jako prawnik i w końcu postanowiłem podejść do egzaminu adwokackiego. Możecie sobie wyobrazić moje zdziwienie, gdy na egzaminie jedną z osób w komisji egzaminacyjnej była właśnie ta kobieta. Od razu się rozpoznaliśmy. A tak przy okazji wtedy oblałem egzamin, ale zyskałem coś znacznie cenniejszego – miłość mojego życia. Pobraliśmy się, a później w końcu zdałem egzamin i uzyskałem tytuł adwokata. Razem otworzyliśmy własną kancelarię prawną, pracujemy ramię w ramię i wychowujemy córkę.